O rajdach drugiej połowy sezonu jedenastego można powiedzieć wiele, ale z całą pewnością nie to, że będą to rundy rozgrywane w dogodnych warunkach pogodowych. Kierowców na sam koniec czeka aż trzykrotna zmiana nawierzchni, a żaden z pozostałych rajdów nie zostanie przeprowadzony w suchych warunkach. Zanim zawodnicy zakończą sezon dwoma zimowymi rundami, czekała na nich jeszcze przeprawa przez nowozelandzkie lasy, gdzie droga pokryta była błotem, co stanowiło nie tylko wyzwanie dla samych kierowców, ale i opon w ich rajdówkach. Mimo trudnych warunków frekwencja dopisała, bowiem na starcie stanęło trzydziestu dziewięciu kierowców. Rozpoczęcie drugiej połowy sezonu nie przyniosło wielu zmian na szczycie klasyfikacji generalnej, a kierowcy, którzy najlepiej radzili sobie w rajdach rozgrywanych w stabilnych warunkach, zapewne mają ochotę utrzymać swoją wysoką formę w bardziej przeprawowych rajdach. Z B Man dziewięćdziesiąt sześć po drugim miejscu w Chile postanowił powrócić na swoje miejsce i wygrał rajd Nowej Zelandii, zwiększając swoje prowadzenie w klasyfikacji generalnej do trzydziestu punktów. Z B Man wygrywa co drugi rajd w sezonie, więc statystycznie powinien mieć się na baczności w kolejnej rundzie. Drugie miejsce w Nowej Zelandii należało do zwycięzcy poprzedniego rajdu, a więc Rafa trzydzieści jeden zero pięć. Lider najlepszego obecnie zespołu, Redlining Engines, ukończył nowozelandzką rundę niecałe dwadzieścia sekund za zwycięzcą i, zgodnie ze swoją taktyką, dojechał do mety bezpiecznie, nie zdobywając punktów za Power Stage. Zajmuje on obecnie drugą pozycję w klasyfikacji generalnej, mając za swoimi plecami gościa jeden osiem pięć, który traci do drugiej lokaty zaledwie cztery punkty. Wymieniony gościu jeden osiem pięć, tak samo jak w generalce, spisał się w piątej rundzie sezonu. Toczył on jednak zacięty bój z Rafem trzydzieści jeden zero pięć do samej mety, bowiem różnica między drugą a trzecią lokatą to zaledwie sekunda. Popisał się on także najszybszym pokonaniem ostatniego odcinka rajdu, za co został nagrodzony trzema dodatkowymi punktami do generalki. Coraz bliżej podium rajdy kończy szósty zawodnik klasyfikacji generalnej, Maro czterdzieści pięć N C A. Po dwóch piątych miejscach w poprzednich rajdach, czwarta lokata jest jego najlepszym wynikiem w sezonie, a rezultat punktowy poprawił jeszcze dwoma oczkami za Power Stage. Równą formę od początku sezonu prezentuje ligowy debiutant, Michał. Piąte miejsce jest jego drugim najlepszym wynikiem w sezonie i taką lokatę zajmuje on w klasyfikacji generalnej. Mimo problemów sprzętowych, jak i na trasie rajdu, gdzie złapał kapcia, swój najlepszy wynik w kampanii powtórzył Kapitan Slow, szósty na mecie. Skill sześć dwa pięć to kierowca, którego forma mocno zwyżkuje w drugiej połowie sezonu. Po dziewiątej pozycji w rajdzie Chile poprawił on swój najlepszy rezultat, zajmując siódmą pozycję w Nowej Zelandii. W pierwszej dziesiątce od początku sezonu utrzymuje się S R C Serafin. Nie inaczej było w piątej rundzie, w której kierowca Jay Rayleigh zajął ósme miejsce. Pierwszy raz od początku kampanii w dziesiątce zameldował się Valtteri B, dziewiąty na mecie. Podobnie sytuacja miała się w przypadku Xaliona, który ukończył rajd premierową wizytą w top dziesięć.
Piąta runda sezonu, mimo swoich trudnych warunków, nie przeszkodziła liderom klasyfikacji zespołowej w powiększeniu swojego prowadzenia w generalce. Redlining Engines zwyciężyło w Nowej Zelandii i czerwony zespół utrzymuje swoje prowadzenie w klasyfikacji z dziewiętnastopunktową przewagą. Można było się spodziewać dobrego wyniku ze strony Rafa trzydzieści jeden zero pięć, który zdobył dwadzieścia osiem punktów. Za to pozytywnie zaskoczył Fosgen, który wywalczył dziewięć oczek. Jeden punkt dorzucił dwudziesty czwarty Chat M C, a łącznie zespół zdobył trzydzieści osiem punktów. Druga pozycja drużynowo i awans na to samo miejsce w generalce to kalesony kapitana W R T. osiemnaście oczek do mety przywiózł kapitan Slow, a o dziesięć mniej Depatrick Jo. Kalesony muszą mieć się jednak na baczności w kolejnych rundach, bowiem ich przewaga nad trzecią drużyną to tylko pięć punktów. Dobrze na tle swoich wyników spisał się team Odcina. W obliczu zmagającego się z problemami z regularnością Switcha sprawę w swoje ręce wzięli Xalion jedenaście punktów oraz Liscypis siedem punktów, co pozwoliło na zajęcie trzeciej pozycji zespołowo. Pozwala im to na szóstą pozycję w generalce. Małą zniżkę formy zaliczyła ekipa, która jeszcze dwie rundy temu przewodziła stawce, AdBlue Rally Team. Za sprawą problemów Jarkusa dwa trzy trzy, który zdobył zaledwie jeden punkt, kończąc rajd w systemie Super Rally, bronić wyniku zmuszeni byli Wolf dwadzieścia cztery H, który zdobył dziesięć punktów, oraz Sheriff z sześcioma punktami. Jak wspomniano, obrona była stosunkowo udana i pozwala na utrzymanie się niebieskiego teamu na podium klasyfikacji. Tyle samo punktów co AdBlue zdobył zespół J. Rayleigh. Na siedemnastopunktowy wynik pozwolił głównie występ S R C Serafina, który zdobył czternaście oczek. Ale nieźle na tle poprzednich rezultatów zaprezentował się Jandar dwa, trzy punkty. J. Rayleigh zajmuje obecnie piątą pozycję w generalce. Walka w środku zespołowej stawki była bardzo wyrównana, bowiem szesnaście oczek należało do Xtreme, który podczas piątej rundy sezonu przeszedł roszady w swoim składzie. Do zespołu dołączył Skill sześć dwa pięć w miejsce rezygnującego z rywalizacji Maxera. Premierowy rajd w nowych barwach wypadł bardzo dobrze, bowiem był on jedynym punktującym dla swojej nowej drużyny, a Rzeszon mimo starań nie zdołał ukończyć piątej rundy. Najlepszy wynik w sezonie zanotowała ekipa Green Torino. Głównym punktującym był Valtteri B, który zdobył dwanaście punktów, a jedno oczko do końcowego rezultatu dorzucił Kuba. Kawulok jeden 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 nie ukończył rajdu, a zespół zajmuje ostatnie miejsce w generalce.
Ostatnia ósma pozycja wśród punktujących drużyn to Orange Arrows. Zespół notował już gorsze rezultaty, więc pięć punktów, które zdobyli Kraju dziewiętnaście dziewięćdziesiąt siedem, cztery punkty, oraz Electrician sześćdziesiąt zero zero V, jeden punkt, jest rezultatem zgodnym z oczekiwaniami stawianymi przed dwuosobowym teamem. Pomarańczowi utrzymują siódmą pozycję w generalce z dość bezpieczną, piętnastopunktową przewagą nad Purple Sector, którego kierowcy zrezygnowali ze startu w Nowej Zelandii. Kolejnym etapem jedenastego sezonu ligi Project Simracing będzie zimowy rajd Szwecji.